Witam Was na kolejnym odcinku. Poprzednio nakręciłem filmik o kleniowo-jaziowych woblerkach. Filmik tamten przyjął się bardzo dobrze. Otrzymałem bardzo wiele telefonów, jak również maili, a wielu z Was przyjechało do nas do sklepu osobiście. Za co Wam wszystkim serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem porozmawiamy chwilę o sprawdzonych kleniowo-jaziowych obrotówkach. Zapraszam.
Dobra, zaczynamy. Na pierwszy ogień idą e, mepsy, a mianowicie Aglia numer zero w kolorze miedzi, jak również srebra. Miedzianka, jaziowy klasyk, zwłaszcza wiosną, na czystą i prześwietloną wodę, zaś sreberko na mocno trąconą wodę, jak również e, bardzo dobrze sprawdza się podczas e, zachmurzonych dni, wtedy gdy jeszcze jest szaro, buro i ponuro. Bardzo dobrą blaszką, lecz mało rozreklamowaną jest również ten oto model Mepsa. Sprawdza się bardzo dobrze, zwłaszcza na rzecznych opaskach, gdy klenie e, obgryzają e, kamienie e, z różnego rodzaju glonów. Świetna blaszka, której warto dać e, niejednokrotnie szansę. Kolejną sprawdzoną blaszką jest bez wątpienia srebrny mepsik numer zero o skrzydełku long. Świetna blaszka, zwłaszcza na szybkie rzeczne przelewy i rafy, gdzie trzeba bardzo umiejętnie obławiać różnego rodzaju zwarki, zawirowania, prądy wsteczne. I wtedy blaszka, dobra blaszka pokazuje właśnie swoją klasę, czyli nie gaśnie, równo pracuje, często kusi okazałe klenie, jak również i bolenie. Szczerze polecam, tej oto blaszki nie może nigdy brakować w pudełku szanującego się rzecznego spinningisty. Kolejnymi killerami ze stajni Mepsa są bez wątpienia te dwie oto blaszki. Ja nazywam je biedronki. Jak widzicie, jedna z nich ma skrzydełko srebrne, druga miedziane. Są one w rozmiarze numer jeden, nieco większe od zerówek, dlatego też można rzucić nimi nieco dalej. Bardzo dobrze sprawdzają się w różnego rodzaju warkoczach, tuż za progiem przelewu. Tam, gdzie trzeba blaszkę posłać nieco głębiej. Jak widzicie, w tych oto modelach korpus jest nieco cięższy aniżeli w klasycznej Agli, jak widać na tym zdjęciu. Szczerze polecam, tych blaszek również nie może brakować w kleniowo-jaziowym pudełku.
No i przyszedł czas na e, czarnuchy, czyli ciemne blaszki. Na pierwszy strzał idzie ta oto wiróweczka, klasyczna Aglia w rozmiarze zero z taką oto czarną muszką z czerwonym akcentem na kotwiczce, jak również nieśmiertelne Black Fury, całe czarne w kropeczki żółte i seledynowe, czy też fluo. Rewelacja na klenie, jazie, ale i nie tylko. Bardzo często biją w nie rzeczne okonie, zwłaszcza gdy nie chcą e, brać na miękkie przynęty. Szczerze polecam. No i dobra, to byłoby na tyle. Jak widzicie, obrotówek jest multum, ale prezentowane przeze mnie modele są naprawdę bardzo sprawdzone. Dobra, jak coś, to piszcie, dzwońcie do sklepu, wtedy pogadamy sobie nieco dłużej. Trzymajcie się, cześć.